Wyobraźcie sobie, że, że teraz sobie idę i <laughs> wychodzi taka babka z pewnego domu, nie? I pyta się mnie coś takiego, no bo ja tam do skrzynki, ja po prostu pomagam tutaj y, znajomym y, z promocją i po prostu roznoszę y, ulotki do skrzynek po domkach, nie? Y, I ja sobie idę, a ona wychodzi z domu, no nie? <laughs> I patrzy się na mnie i, i nagle coś takiego do mnie. A co ty robisz? A co ty tam wrzuciłaś do tej skrzynki? A ja mówię, że no ulotkę. A co to za ulotka? A ja mówię, no skup samochodów, nie? Mówię, pomagam tutaj koledze w promocji w ten sposób. Mam blisko, to oczywiście za kasę, nie za darmo. Mam blisko, no to czemu miałabym nie pomóc, nie? Ogólnie. Robię tak rejonami. I a ona tak, a co tam, a co to za ulotka? A ja mówię, no skup samochodów to jest, tak? Aha, y, ale ktoś sobie może nie życzyć. Ja mówię, to najwyżej mówię, wyrzuci, mówię i tyle, nie? Ja wiem, że wrzuciłam. Promocja poszła i to jest najważniejsze, tak? Ludzie w ogóle potrafią się przyczepić, dopieprzyć, o wszystko mogą się doczepić i dopieprzyć. Tak to już jest z niektórymi ludźmi, ale to są, to jest, to są specyficzna jakby mentalność ludzka, to są ludzie o specyficznym charakterze, yy, o specyficznej mentalności, czyli takie, jak ja to mówię, dopierdalacze, czyli się po prostu potrafią dopieprzyć o byle co, tacy upierdliwi bardzo, takie pierdoły można powiedzieć, taka pierdoła chodzi, chodzi, chodzi i szuka pretekstu, byle się o coś dopierdolić za przeproszeniem, nie? No. <laughs> Unikajmy takich ludzi, jak najdalej od takich ludzi, unikajmy. Może w kolejnym filmie powiem, jak sobie radzić z takimi ludźmi. <laughs> Dobra, to tyle, trzymajcie się, ja kończę. Pa, pa. Dobra. Imprezę.